Witam, nazywam się Anzo. Zapraszam do oglądania, komentowania, łapkowania i subów zostawiania lub dawania, kto jak woli. W dzisiejszym odcinku walka szesnastu golemów kontra stu osiemdziesięciu zombie. Straty dwóch golemów poległy. Zombie wszystkie zginęły. Zwycięstwo golemów. To już koniec. Podobało się, zostaw subę i łapkę. Jesteś zawiedziony, napisz, żebym wiedział, że ty wiesz, że ja źle robię. Jaką walkę kolejną chcecie zobaczyć, piszcie.